Dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek dwunastego czerwca. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i zapraszam na dzisiejszy program, w którym omówimy sobie dość gorący, to dość gorąco zapowiadający się tydzień na rynkach finansowych, chociaż pod, pod ten początek tygodnia jest dość spokojny, bowiem dziś nie ma ważnych publikacji makroekonomicznych, stąd też takie czekanie na to, co się wydarzy. A to, co wydarzy się, mają tutaj Państwo na, na, na grafice. Pokrótce mamy banki centralne, mamy sporo danych o inflacji, w tym te najważniejsze ze Stanów Zjednoczonych i w tym inflację ze Stanów Zjednoczonych mamy jeszcze przed posiedzeniem Fed, więc to będzie wpływało w jakiś sposób na oczekiwania. Mamy dane z Chin. Chiny to też jest gorący temat, bo tam gospodarka ma problem z powrotem na taką ścieżkę szybszego wzrostu gospodarczego i, i, i rynek, zwłaszcza surowcowy, to mocno obserwuje. Mamy też Dzień Trzech Wiedźm w piątek, to w kontekście giełd. No i jest jeszcze jeden temat, który o tak krótko Państwu zaanonsuję, a może w zasadzie nawet od niego zacznę, czyli czyli sytuacja w Ukrainie, a w zasadzie, a w zasadzie ofensywa, kontrofensywa, ukraińska kontrofensywa to troszeczkę hmm, przypomina o tym, że jest duża szansa na to, że w tym roku ten temat, to ryzyko związane z wojną w Ukrainie w jakiś sposób może nie zniknie, ale istotnie zostanie zmniejszone, bo tak, rozważamy dwa scenariusze. Po pierwsze, udana kontrofensywa, wypchnięcie wojsk rosyjskich z terytorium Ukrainy, więc to kończy, to powinno kończyć wojnę. Pewnie nie zakończy i, i tam jeszcze dużo będzie się działo, ale takie nadzieje i, i szanse są. Druga strona medalu, kontrofensywa okazuje się nieudana, nic, nie ma, nie ma podstępu w ruchach wojsk. Natomiast trzeba też pamiętać, że w przyszłym roku są wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, natomiast Ukraina, pomimo że administracja Bidena deklaruje, że będzie wspierana militarnie tak długo, jak, jak potrzeba, no to gdzieś tam pojawiają się takie głosy, że to jest ostatnia szansa, ostatnie kwartały na tym, żeby Ukraina w jakiś sposób przeważyła szalę zwycięstwa na swoją korzyść, bo w roku wyborczym już to wsparcie będzie dużo cięższe i, i raczej będą naciski na jakiś rodzaj pokoju, jakiś rodzaj porozumienia. I być może właśnie z tym związane jest to, co obserwujemy ostatnio I troszeczkę na warszawskiej giełdzie, ale też mocno na, na złotym. Proszę zwrócić uwagę, w którym miejscu w tej chwili jest para euro P L N. To są poziomy cztery czterdzieści cztery, najniższe poziomy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i pytanie, czy ostatnie wzrosty, ostatnie umocnienie złotego, ostatnie mam na myśli ten, ten ruch, który tutaj ma miejsce już kilka miesięcy, plus dobre, takie mocne zachowanie warszawskiej giełdy, to nie jest w jakiś sposób dyskontowanie tego, co, tego mniejszego ryzyka geopolitycznego, jakie może pojawić się pod koniec roku i czy przypadkiem inwestorzy zagraniczni nie płyną, nie kupują polskich aktywów właśnie w związku z tym tematem. I tak oto zaczęliśmy troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę od końca, od tego, czego nie ma w kalendarium, a teraz już zerknijmy, przejdźmy do tych tematów mocno, mocno rynkowych. No i no więc po kolei, a w zasadzie nie po kolei, bo zaczniemy od, od inflacji w Stanach Zjednoczonych. We wtorek zostaną opublikowane dane o inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. Jak, jak Państwo widzą, w maju oczekiwany jest spadek inflacji głównej miary do cztery przecinek jeden, cztery przecinek dziewięć, taki dość pokaźny. Jeżeli chodzi o inflację bazową, to też jest prognozowany spadek do pięć przecinek trzy z pięć i pół. Po prognozach dotyczących inflacji, zmian inflacji miesiąc do miesiąca, zmian cen miesiąc do miesiąca, widzimy, że wciąż ten, te, te, te spadki głównych miar inflacji napędzane są przede wszystkim efektami bazy, że tu jeszcze jest problem z cenami. Te ceny no mimo wszystko z miesiąca na miesiąc rosną, chociaż w przypadku głównej miary to będzie wzrost, jeżeli prognozy okażą się trafne, o zero przecinek dwie dziesiąte procent, podczas gdy w kwietniu było to jeszcze wzrost o zero przecinek cztery dziesiąte procent. Te dane są o tyle istotne, że zostaną opublikowane dzień przed posiedzeniem Fed. I owszem, może nie będą miały wpływu na samą decyzję Fed, bo, bo, bo Fed gdzieś stara się być taki przejrzysty i raczej nawet gdyby te dane mocno różniły się od oczekiwań, raczej nie będzie rynku, raczej nie zaskoczy rynku. Natomiast mogą mieć wpływ na oczekiwania odnośnie tego, co, co dalej. Dzień później, w środę, zostaną opublikowane kolejne dane inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych, inflacja producencka. Widzimy, że tutaj też mocne, bardzo mocne takie hamowanie. P P I ma według prognoz spaść do jeden i pół z dwóch i trzech dziesiątych. Same dane nie będą miały wpływu, no bo one zostaną opublikowane sześć godzin przed posiedzeniem Rezerwy Federalnej i, i niecałe pięć i pół godziny przed posiedzeniem Rezerwy Federalnej, sześć godzin przed konferencją Powella, więc be-, bez wpływu. Natomiast jeżeli chodzi o oczekiwania co dalej, to, to jak najbardziej. Oprócz danych inflacyjnych z Europy poznamy też dane inflacyjne z innych gospodarek, oprócz danych inflacyjnych ze Stanów Zjednoczonych, które przed chwilą omówiłem, poznamy też dane inflacyjne z innych z innych gospodarek, w tym dużo danych z Europy. Pamiętajmy jednak, że w przypadku danych europejskich to są już odczyty finalne, one zwykle niewiele różnią się od tych, tak globalnie, niewiele różnią się od tych wstępnych, stąd jedynie będą stanowiły potwierdzenie, potwierdzenie tych danych. Aczkolwiek musimy też pamiętać, że te dane spłyną na dwa, trzy, jeden dzień przed posiedzeniem Europejskiego Banku Centralnego. Stąd też taki wpływ na nastroje, może w jakiś wpływ na nastroje i oczekiwania odnośnie przyszłej polityki Europejskiego Banku Centralnego te dane mogą mieć. O inflacji poznamy też dane inflacyjne z Polski, a tutaj w zasadzie możemy sobie je nawet wyfiltrować, wszystkie raporty z Polski. W czwartek, piętnastego czerwca, mamy finalny odczyt majowych danych inflacyjnych. Jak Państwo widzą, widzą, rynek zakłada zejście, tak jak zresztą mówił wstępne odczyty, do trzynastu procent, czternaście i siedem procent. Dużo ważniejsze, i to już jest cena, która jest dyskontowana i to będzie bez wpływu, dużo ważniejsze będzie to, jak zachowa się inflacja, inflacja bazowa, ta miara, na którą wszyscy patrzą, inflacja bez cen żywności i energii. Oczekiwany jest spadek do jedenaście i pół z dwanaście i dwa dziesiątych w kwietniu. Wiadomo, im mocniejszy to będzie spadek, tym większe będą nadzieje na taką przedwyborczą obniżkę stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej. Notabene prezes Glapiński na ostatniej konferencji tak wskazał takie warunki do, do tej obniżki, czyli inflacja C P I poniżej dziesięć procent i, i zapowiedź jej spadków to w kolejnych kwartałach. I akurat to jest łatwe do, do zrealizowania i, i gdyby tylko te warunki były podstawowe, no to w październiku, na początku października, tuż przed wyborami, Rada Polityki Pieniężnej powinna stopy obciąć, no bo nie ma wątpliwości, jesteśmy na takiej szybkiej ścieżce deflacyjnej, jeżeli chodzi o Polskę i, i to nie jest żadne zaskoczenie i to też nie jest żaden wyczyn, bo wiem, w zasadzie wszyscy zakładali, że no, też z uwagi na efekty bazy inflacja będzie nam spadała. Cóż z tego, jak ceny jeszcze wciąż, wciąż rosną, a największym problemem jest to, że ten horyzont, kiedy inflacja spadnie do celu inflacyjnego, no raczej się oddala niż przybliża, a wszystkie wydatki, jakie serwuje rząd, ta kiełbasa wyborcza, no to niestety to jeszcze, jeszcze, jeszcze ten, ten horyzont spadku osiągnięcia celu inflacyjnego przesuwa w dal i osobiście zakładam, że cel inflacyjny, który według ostatniej projekcji ma być osiągnięty w dwa tysiące dwudziestym piątym, raczej to, to będzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty.
Dane o inflacji są o tyle istotne, te dane, które w tym tygodniu poznamy, że są publikowane przed posiedzeniem Fed, a posiedzenie Fed będzie najważniejszym wydarzeniem tego tygodnia, czy też jednym z najważniejszych. Rynek zakłada, tak zresztą jak już komunikował Powell, że stopy procentowe w Stanach nie zmienią się, czyli główna stopa procentowa pozostanie w przedziale pięć do pięciu dwadzieścia pięć, to jest stopa funduszy federalnych. I tutaj panuje w zasadzie jednomyślność. Bardzo niewielu pytanych ekonomistów i analityków przez agencję Reutera zakłada, że będzie niespodzianka i podwyżka stóp o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Bodajże to jest niecałe dziesięć procent. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne decyzje, czy, czy to już jest koniec cyklu, czy, czy, czy Fed może wróci do, do podwyżek, tutaj już są większe rozbieżności. Coś w okolicach dwudziestu procent analityków szacuje, że to jeszcze nie jest koniec podwyżek. Nawet pojawił się raport jednego z banków inwestycyjnych, który, który twierdzi, że w przyszłym roku stopy wzrosną o, jeszcze o, o sto punktów bazowych, czyli do poziomu sześciu procent z pięciu procent obecnie, tak? Ta, ten, ten dolny przedział, dolny przedział wahań. Natomiast no to, to już jest taka śpiewka przyszłości. To, to jaką decyzję podejmie Fed, jest według mnie sprawą oczywistą. Stopy nie zostaną zmienione. W sporej mierze to jest w cenach, natomiast o reakcji rynkowej będzie zależało, reakcja rynkowa będzie zależała od tego, co znajdzie się w komunikacie, od tego, jakie zostaną opublikowane projekcje stóp procentowych i podstawowych danych. No i oczywiście to od, od tego, co na konferencji powie, powie Powell. Wydaje mi się, że generalnie tutaj też nie będzie rewolucji i, i, i Fed wciąż będzie obserwował obserwował gospodarkę i, i oceniał wpływ dotychczasowych podwyżek. Natomiast rynek jest, może być wyczulony na wszelkie takie niuanse i, i tutaj zmienność może być naprawdę spora. Dzień później, w czwartek piętnastego czerwca, mamy posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego. Sytuacja zupełnie odwrotna. Europejski Bank Centralny wciąż jest na ścieżce podnoszenia stóp. Te mają wzrosnąć o dwadzieścia pięć punktów bazowych. I taka decyzja, podobnie jak w przypadku Fedu, powinna być w cenach. Zaskoczenie jest mało prawdopodobne, natomiast reakcja będzie zależała od tego, co powie na konferencji prasowej, czyli w czwartek piętnastego czerwca o godzinie czternastej czterdzieści pięć Christine Lagarde. I w piątek mamy posiedzenie Banku Japonii. Najmniej istotne, można sobie spokojnie odpuścić, bo nie wydaje się, żeby to było wydarzenie jakieś mocno rynkowe, aczkolwiek no, z tyłu głowy musimy mieć, że Bank Japonii Czy są oczekiwania, że Bank Japonii gdzieś tam zmierza w przyszłości, zmieni, czy zmierza w kierunku zmian polityki monetarnej w przyszłości. Omówiliśmy sobie temat, temat banków centralnych i, i inflacji. Mamy w tym tygodniu jeszcze dużo innych danych, ale przede wszystkim będą one analizowane przez pryzmat tego, jakie decyzje będą podejmowały banki centralne. To do, odnosi się przede wszystkim do raportów ze Stanów Zjednoczonych, nie tylko inflacji, ale tam mamy wiele innych wskaźników, w tym dane o produkcji przemysłowej i sprzedaży detalicznej. Ja natomiast zwróciłbym uwagę na dane z Chin. Chiny są mocno obserwowane, bo mają problem z powrotem na ścieżkę wzrostu, wzrostu gospodarczego, przyspieszonego, takiego szybszego wzrostu gospodarczego. Stąd ta seria raportów z Chin może być tak mocno obserwowana, zwłaszcza przez rynek surowcowy, który na wszystkie doniesienia dane z Chin jest wrażliwy i dlatego w czwartek w nocy, godzina czwarta, dane o produkcji przemysłowej i sprzedaży detalicznej to jest coś, na co czy rynek ropy, czy, czy, czy przede wszystkim rynek miedzi może reagować. Rynek miedzi zwłaszcza jest ciekawy, bo tam odbija się, odbił się ostatnio od oporów, ma problem z powrotem do wzrostów i, i być może właśnie te dane zdecydują, co dalej. Co więcej, w przypadku Chin w przyszłym tygodniu mamy posiedzenie Ludowego Banku Chin i rosną oczekiwania na to, że Ludowy Bank Chin obniży stopy o dziesięć punktów bazowych, więc tym bardziej raporty te będą obserwowane. No i na koniec została nam jeszcze Został nam ten Dzień Trzech Wiedźm. Tutaj w zasadzie nie ma wiele do powiedzenia. Trzeci piątek czerwca tradycyjnie wygasają instrumenty pochodne, czerwcowe serie instrumentów pochodnych są rozliczane kursami z piątku i, i to może generować podwyższoną zmienność na rynkach finansowych, zwłaszcza że w ostatnich trzech miesiącach te, te trendy nie były już tak jakoś mocno, mocno wyraźne i, i tutaj może sporo się dziać. Jeżeli chodzi o polski rynek akcji, no to oczywiście kontrakty na WIG dwadzieścia i, i sam indeks, i, i sam indeks WIG dwadzieścia, to, to on, te, te instrumenty mogą podlegać większym wahaniom, zwłaszcza w końcówce piątkowej, piątkowej sesji. No i tak mniej więcej przedstawia się ten, ten tydzień na, na rynkach finansowych. Na koniec jeszcze taki szybki rzut oka na, na sytuację techniczną. Ta omówienia, omówienia, ta zostanie omówiona już podczas programu środowego, kiedy zajmujemy się tylko wykresem. Ja to tylko zwróciłem uwagę, że euro-dolar, sytuacja na wykresie H cztery euro-dolara nieco się poprawiła.
Tutaj trwa dalej korekta, aczkolwiek w tej chwili strona popytowa ma problem z ko-, z kontynuacją tej korekty. To, co może cieszyć, no to fakt, że kurs znalazł się powyżej pięćdziesięciookresowej średniej. W tej chwili ta średnia wspiera, natomiast jak widzimy, tutaj opory też działają. Zakładam, że próba jakiegoś mocniejszego wybicia, ruszenia rynkiem nastąpi albo jutro po godzinie, o godzinie czternastej, po godzinie czternastej trzydzieści, kiedy zostaną opublikowane dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych, albo po prostu po posiedzeniu, po posiedzeniu Fed. I jeszcze rzut oka na Wall Street. No też ruch do góry, tutaj strona popytowa dysponuje przewagą. Proszę zobaczyć, jak tutaj ładnie byki wykorzystały to wsparcie tworzone przez pięćdziesięciodniową akurat średnią, bo to jest wykres dzienny, no ale jeszcze nie postawiły tej kropki nad i, czyli przede wszystkim nie, nie, nie nastąpiło wybicie powyżej tego lokalnego szczytu z sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeżeli to się uda, a jednocześnie zostanie przełamane, przełamany opór poprowadzony po tych dwóch lokalnych szczytach, no to dla S and P w zasadzie droga w kierunku rekordów będzie, będzie otwarta i to będzie taki scenariusz bazowy dla amerykańskiego rynku akcji. I to wszystko, co dla Państwa przygotowałem. Życzę udanych inwestycji w tym naprawdę gorącym, gorącym tygodniu. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam w środę na program poświęcony analizie technicznej i ocenie sytuacji na wykresach poszczególnych instrumentów. A tutaj już powinno sporo się dziać, bo będziemy po inflacji, a przed bankami centralnymi. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.